Zaczynamy niedzielę. Dzień święty święcić, a my zaczniemy od śniadanka. Chyba się da jakoś śniadanko. Jest tutaj coś? Ktoś coś? Pani jest? Hello? Jambo?
Jambo.
Taki widoczek na ogród. Taki widoczek na lodóweczkę. Tutaj wszystkie miejsca. To patrzcie, tu ludzi musi być.
Tak, bo to już wszystko zajęte. To bungalowe, to
No. Tutaj pani kierowniczka kucharka jest. Zaraz od nas weźmie zamówienie najprawdopodobniej, albo nie weźmie. To się dowiemy. No ale chyba dzisiaj opuszczamy to miejsce.
Nie chyba.
Nie chyba?
Na pewno.
A, no to na pewno dzisiaj opuszczamy to miejsce. Nie wiem, dziewczyny są bardzo wrażliwe, nie? Brak szyb im przeszkadza, brak wody im przeszkadza. Straszne rzeczy, to takie bardzo
Brak klimy przeszkadza.
roszczeniowe jesteście.
Woda jest, ale słona.
Aha, ale pojawiła się, bo jeszcze nie było w nocy wody.
Woda jest z oceanu prosto.
No i śniadanko zaczynamy tak, od takich rzeczy. Czyli parę owoców. Pan tutaj pytał, czy chcemy jajecznicę, czy jajka gotowane, czy jajka smażone, czy omlecik.
Czy omlecik?
No, to jedną z tych czterech wybraliśmy, zaraz zobaczymy, co przyniesie i dopiero wtedy zgadniemy, czy to jest to, co chcieliśmy. No i słuchajcie, takie rzeczy, czyli omlet, bułeczka, dziewczyny mówią, że ciepłe, a ta drugie co to jest? Taki pączek troszkę?
No, może tak być.
No chyba to nie jest ten samosa, tylko bardziej słodkie ciasto, a bułka jest słodka? Normalna. Ale wiecie co? O nie, cieplutka, normalnie wyjęta z pieca. Jajeczko, elegancko. No to smacznego. Słuchajcie, no to idziemy w poszukiwaniu następnego miejsca noclegowego. To jakimś dziwnym trafem nie spełniło naszych oczekiwań. To, co było wczoraj jako pierwsze, no to w ogóle nie było miejsce noclegowe, ponieważ gość kurwa nawet nie miał pokoju przygotowanego. Urwał jego raz. A nawet nie chodzi o to, że on nie był przygotowany, on po prostu go nie miał fizycznie. Znaczy miał, tylko wymalował go <laughs> wcześniej farbą olejną i można było tam spać jak w komorze gazowej. Tutaj jest hotel, który nas interesował, ale chyba sobie go na razie odpuścimy, bo pójdziemy zobaczyć do takiego guest house'u, który się nazywa Papaja. No to lecimy na Szczecin. Do Papai. No to idziemy zobaczyć ten hotel. Jesteśmy coraz bliżej. O, tu żeśmy też oglądali, ale niestety nie było dwóch pokoi. Tylko jeden pokój. Mam nadzieję, że ten gość tu się zmieści, przyjedzie obok. Dobra, to też prawo, lewo.
Powiem wam, koros! Koros normalnie, panie! Koros! Wow, <laughs> ja pierdyle! Dobra, idziemy zobaczyć. A tutaj jest decyzja, że jak będzie syf za bramą, to się nie pchamy. Jak jest? No. Ale to jest wejście w ogóle, bo to jest przejście. Idź, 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 idź. Hello, Jumbo. No idziemy zobaczyć, jak to wygląda, bo to jest po prostu tylko przejście do tego. No to opuszczamy nasz pokój. Wygląda to tak, że jest wiatrak, nie ma klimatyzacji. Woda rano zniknęła, potem się pojawiła po naszej interwencji. Tak wygląda łazienka. Ale słuchajcie, w łazience to normalnie jest super. Ktoś się pyta, czy się kąpałeś w wodzie z oceanu. Tak, kąpałem, bo brałem prysznic. Słona woda leci. W umywalce i pod prysznicem. No w kiblu nie sprawdzałem, więc, ale domyślam się, że też. Jak to wygląda? To jest nasz pokój, tam jest pokój Moniki. Pakujemy się. Jeszcze nie mamy nic zarezerwowanego, ale za chwileczkę się wybieramy w dalsze poszukiwania.
Znaczy rozeznanie w terenie już mamy. Wiemy, gdzie jakie hotele są i za jaką cenę. Dużo, bardzo dużo hoteli jest pozajmowanych już.
No i bardzo dużo hoteli mówi, że ma za 50-60 dolarów, a jak mówimy ok, to finish, to ona mówi, no przepraszam bardzo, 75.
Musi do bossa zadzwonić i jest za 75 na przykład.
Tak, tak, było za 50, ale za 3 minuty było za 75, bo widzi, że ci zależy. No to jest taka, wiecie. Tak to jest. Bardzo dobrze im się liczy pieniądze, bardzo źle im się wykonuje pracę. Afryka. I to jest nasza wina, bo to Afryka. I musimy być wyrozumiali. Afryka. To co, Martyka, idziemy do Maliki?
Idziemy do Maliki zobaczyć pokoje.
No to leć. No to wchodzimy sprawdzić. Nie wchodzimy. O, jest tutaj pan ochroniarz. Otwiera drzwi, hello. No to idziemy, idziemy. O. Kilka mają tutaj pokoi, prawo, lewo widać.
To dużo nie mają, bo mają tylko to, nie?
No, no. Widzicie, kochanie, bo tam jest co? Ale się dowiem. No i załatwione. Dostaliśmy pokój numer 304 dla trzech osób.
Do godziny 17. <laughs> A zauważyliście, że mamy takie szczęście? Że albo nie ma wody, albo jest słaby internet, albo pokój trzeba czekać do godziny 17 czy 19. To idziemy zobaczyć, jak wygląda ten pokój.
Dobrze, trzy osoby to akurat się zmieszczą.
A tam jest trzy łóżka.
Tak. Jedno podwójne.
No słuchajcie, jesteśmy na trzecim piętrze. Człowiek trochę dycha. Martyniu, otworzysz drzwi?
Jasne. Otworzymy. Jak chłodno, czujesz ten chłód?
Ło. To taki harem nam tu przygotowali. Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Oj, ty jaka lodóweczka zamiast... Myślałem, że zamiast telewizora. A telewizor jest, tylko że myśmy, wiecie co, jeszcze od 2 tygodni nie włączyli żadnego telewizora.
No i to jest nasze łóżko, a to jest Moniki łóżko.
Pięknie.
Ale zobacz,
To jest nasze, to jest Moniki.
Tak.
jak ja kogoś przyprowadzę, to też się zmieścimy we dwójkę tu.
Tak.
I tak to wygląda. Jakieś 200 metrów do morza. Czyli widok na morze jest. Widok na basen, widok na morze. W ferworze walki, w walce o miejsce na łożu zapomniałem pokazać wam, jak wygląda łazienka. A łazienka wygląda tak. Słuchajcie, a teraz najważniejsze pytanie. Czy jest woda? Bo to tutaj <laughs> wcale nie jest normalne. Yeah! Ty, a słona? Mhm. Powiem wam, że nie słodka, ale nie słona. Czyli taka pół na pół. Ładny ja, elegancko. No to idziemy zobaczyć. Teraz akwaria z żółwiami. Jak to nazwać? Już tam byliśmy rok temu. Zobaczymy, jak to wygląda teraz. Po prostu takie wielkie, wielkie i wielkie zagłębienia w skałach. Na pewno głębokie i tam mieszkają żółwie, które można karmić, z którymi można pływać, jak ktoś lubi i chce. No zobaczymy, jak to wyjdzie. Mapa Google prowadzi nas takimi ścieżkami. Słuchajcie, to nie jest tak, że my idziemy komuś po podwórku, tylko normalnie idziemy drogą wskazaną przez mapę Google'a. I powiem wam, że tutaj połowę dróg się nie zgadza, ponieważ są na przykład, no, zamurowane. Tak jakby tu postawili teraz mur i wejście, no to by niestety nie można było tędy przejść.
I tak nas spotkało to dzisiaj już dwukrotnie, że doszliśmy do muru, musieliśmy to obchodzić. W lewo, w lewo, w lewo, w lewo. Byśmy poszli, gdybyśmy byli lewakami, ale poszliśmy w prawo, w prawo, w prawo, w prawo. Bo jak już wam mówiłem, lepiej 3 razy w prawo niż raz w lewo. Jumbo! Jumbo! No słuchajcie, idziemy sobie tutaj przez tą wioskę cały czas. Jest tu w miarę czysto. Normalnie widać, że było wszystko niedawno zamiatane. Tylko mam nadzieję, że zamiatane było potem, jak pani przed praniem, a nie po praniu. I jeszcze jedna rzecz, zobaczcie, że nie ma psów. Ciągle nie ma psów. Psy tylko trzymają biali w swoich zagrodach, jak gdyby w cudzysłowie, do pilnowania swojego dobytku. No takie klimaty tu mamy, patrzcie. Jakiś przystanek albo miejsce spotkań. Sklepy pootwierane. Nie ma tu chyba kościoła katolickiego, sprawdzaliśmy, nie mogliśmy nic znaleźć. Nawet meczetu tu nie widać. Nie to, żebyśmy chcieli w niedzielę iść do meczetu, ale koza, pan na boso. Ło, ładnie im idzie. Przenoszą kiosk ruchu w inne miejsce.
Zgadza się.
Chcieliśmy iść gdzie indziej, a doszliśmy prawie tutaj. No i nic, pójdziemy chyba zobaczyć jedno i drugie miejsce. Zobaczymy, jak to wygląda. Niedzielny spacer uliczkami wioski. Powiem wam, że bardzo sympatyczni ludzie. Bardzo.
Kiedy słyszy się o tych naciąganiu, oczywiście na plaży to jest jakaś paranoja. Ale tutaj, jak się pójdzie kawałeczek dalej do wioski, tam gdzie nie chodzą turyści, to jest naprawdę spoko. Przede wszystkim ci ludzie nie są zepsuci tym, że żądają od ciebie nie wiadomo ile pieniędzy. Po prostu płacisz tak jak lokalny. Jak chcesz kupić sobie jakąś samosę, to płacisz tyle co lokalny. Jak chcesz dać więcej, no to dajesz więcej. Ale to jest twój wybór. Wejście do hotelu zrobione ze starej łodzi. No pięknie to wygląda. Jest napisane, że 0 metrów mamy.
2 minuty.
2 minuty, ale 0 metrów. No to idziemy zobaczyć, co tu widać. Zobaczymy, za ile nas skasują teraz. Co, Martynka?
Gdzie chcesz.
Prawo, lewo. Baraka Natural Akwarium, 1 minuta. I tu mamy drugą. Zobaczymy, gdzie chcemy iść. No to dotarliśmy do recepcji, jak oni to nazywają. A u nas to jest normalnie, się nazywa kasa. Przebieralnie. Toalety. Potrzebujecie, dziewczyny?
Nie, na razie nie.
No to idziemy dalej. Zobaczymy, co oni nam tutaj oferują, proponują. Jumbo. Hello. To jest tak 15 minut 40 dolarów, ale to chyba nie za to.
Nie.
No to gość skasował 30 dolców i mówi do nas, nie ma tiketa.
Nam cygaro.